Ukochana córko światła, aniołowie mówią, że zostali przyłapani na gorącym uczynku, a dziś twoje tajemne wiadomości są ujawniane przed tobą, nie przypadkowo, lecz z boskiego wezwania, którego twoja dusza już oczekiwała. Jest coś w twoim sercu, co bije mocniej w tej chwili, jakby rozpoznało w niewidzialnym święty kod, odpowiedź, która cierpliwie czekała na twoją obecność. Słuchaj uważnie, bo ten moment nie jest zwyczajny. Jakby niebo nachyliło się ku tobie, aby ujawnić tajemnice skryte pod niebiańskimi zasłonami. Nic nie jest przypadkiem, a jeśli te słowa dotarły do twoich uszu, to dlatego, że czas objawienia już narodził się w twojej podróży. Istnieje prawda, którą twoja dusza wyczuwa, ale której jeszcze w pełni nie pojęłaś. Wszechświat szeptał znaki, a teraz wyrównują się one, aby twoje oczy mogły dostrzec ogrom tego, co nadchodzi. Nie wątp, ponieważ to, co wydawało się odległe, zaczyna zbliżać się w zaskakujący sposób. Zostałaś wybrana, aby nieść płomień, który nigdy nie gaśnie, nawet w nocach, gdy cisza wydawała się tłumić twoją nadzieję. Aniołowie obserwowali twoje kroki i w tajemnicy zostawiali znaki na twojej drodze. Dziś już niczego nie ukrywają, jesteś powołana, by kroczyć ścieżką światła, która była dla ciebie zapisana. Słowa, które słyszysz, nie są zwykłymi zdaniami, lecz wiadomościami zakodowanymi w miłości, pochodzącymi z wyższych sfer, aby obudzić w tobie pewność, że nigdy nie szłaś sama. Niewidzialne dłonie prowadziły cię aż do tego momentu, a teraz nadszedł czas, abyś dostrzegła, jak wielka jest twoje życie ponad ograniczeniami, które próbowały cię uwięzić. Twoja dusza posiada siłę, której często nawet sama nie potrafisz zmierzyć. Niebo zna twoje łzy, ciężar, który dźwigałaś w milczeniu, i dlatego dzisiaj objawienie przychodzi jako balsam dla twojego ducha. Nic nie poszło na marne, każdy ból kształtował twoją istotę, przemieniając ją w czyste złoto w oczach boskich. Jest ktoś, kto czuje twoją energię, zanim jeszcze pojawisz się fizycznie. Przeznaczenie już się nie ukrywa, a połączenia, które musiały się obudzić, już są w ruchu. Nie bój się spotkań, które nadejdą, bo nie pojawią się, by cię zmylić, lecz by potwierdzić to, co już zostało ci obiecane w duchu. Twoje oczekiwanie jest skracane, a to, co wydawało się niemożliwe, zaczyna przybierać formę. Nie lękaj się, jeśli drzwi otworzą się w niespodziewany sposób, bo ręka Najwyższego już porusza kluczami, które odblokowują to, co było dla ciebie zamknięte. W tobie jest głos, który prosi o zaufanie. Słuchaj go. To nie wątpliwość powinna kierować twoimi krokami, lecz cicha pewność, która już rozbrzmiewa w twojej piersi. Aniołowie mówią ci, Wierz, bo zmiana, która nadchodzi, już nie może być powstrzymana. Jesteś żywą obietnicą, że światło zwycięża wszelkie cienie. Z każdą chwilą twoja energia się rozszerza, dotykając miejsc i osób, o których nawet nie śnisz. Twoja obecność jest odpowiedzią dla wielu, którzy modlili się w ciszy, dlatego niebo wzmacnia cię z taką troską. Objawienie, które teraz otrzymujesz, jest tylko początkiem czegoś większego. To, co otwiera się przed tobą, nie jest przypadkiem, lecz potwierdzeniem, że twoje życie ma święty cel. To sam czas ustawia się na twoją korzyść, jakby niebiański zegar był dostosowany do twojego przebudzenia. Nie spoglądaj wstecz z żalem. Wszystko, co przeżyłaś, było przygotowaniem, nawet dni, w których myślałaś, że zostałaś zapomniana. Nic nie przepadło, wszystko zostało zebrane i przemienione w siłę na to, co ma wkrótce rozkwitnąć w tobie. Obietnica została już zapisana w twoim sercu i dziś zaczyna przejawiać się w rzeczywistości. Nie jest już tylko szeptem, lecz duchowym dekretem, który spływa z niewidzialnego do widzialnego, z nadziei do spełnienia. Twoje marzenia, te, które skrywałaś z obawy przed ujawnieniem, są nasionami, które już zaczynają kiełkować. Nie wątp w odpowiedni czas, bo niebo zawsze przychodzi dokładnie w momencie, gdy potrzebujesz. Niemożliwe jest tylko surowcem cudów przeznaczonych dla ciebie. Aniołowie obserwują cię z czułością, a każdy twój gest jest odbiciem dzieła, które wciąż jest w budowie. Jesteś więcej, niż myślisz, a twoja historia nie ogranicza się do tego, co przeżyłaś do tej pory. Nowy rozdział pisany jest literami światła. Nie lękaj się, jeśli poczujesz swoją intuicję bardziej wyostrzoną, bo to przez nią otrzymasz potwierdzenia. Znaki nadejdą w szczegółach, w słowach, w spotkaniach, które wydadzą się przypadkiem, ale w rzeczywistości są niebiańską ręką prowadzącą twoje kroki. Z każdym objawieniem twoje zaufanie będzie wzmacniane. Nawet w dniach ciszy pamiętaj, nie ma odległości między tobą a niebem. Most zawsze był otwarty, a dziś jesteś powołana, by przejść przez niego z odwagą. Nowa energia zstępuje na ciebie, przynosząc uzdrowienie, odnowę i jasność. To, co wcześniej było ciężarem, zaczyna się rozpuszczać, a twoja dusza czuje się lżejsza, gotowa przyjąć to, co nadchodzi. Jesteś jak gwiazda, która nawet w ciemnościach nie przestaje świecić. Twoje światło jest przewodnikiem dla innych, a twoja odwaga jest ziarnem przemiany. Aniołowie nie tylko cię prowadzą, lecz koronują wiecznymi obietnicami. I tak, córko wieczności, jesteś powołana, by bez lęku przyjąć to, co przeznaczenie już złożyło na twoją korzyść. To nie jest tylko wiadomość, lecz boskie wezwanie, abyś uznała, że czas nadszedł i nic nie będzie mogło powstrzymać.
Niebo przemawia bezpośrednio do twojego serca, ujawniając to, czego ludzki umysł często nie potrafi pojąć. Każde uderzenie twojego serca jest słyszane przez aniołów, a każda myśl liczy się wśród gwiazd. Jesteś cenna, a twoje istnienie ma echo, które rozbrzmiewa poza tym, co widzialne. Nie pozwól, aby strach cię paraliżował. Jest jedynie chwilowym cieniem wobec światła, które już świeci w tobie. Aniołowie przypominają ci, nawet w godzinach niepewności twoja istota pozostaje czysta i nieskalana, i to ona przyciąga cuda, które nie ogłaszają się, lecz objawiają. Coś bardzo starego w tobie zaczyna się budzić. Jakby zasłona została zgięta, a to, co było ukryte, zaczyna się ujawniać. Zaufaj temu przebudzeniu, bo pochodzi z mądrości, którą twoja dusza zna od zawsze. Odpowiedzi, których szukałaś przez tak długi czas, nie są już daleko. Nadchodzą przebrane w spotkania, słowa i subtelne znaki, ale każdy szczegół niesie podpis nieba. Naucz się rozpoznawać cichą mowę boskości, bo poprowadzi cię właściwą drogą. Nadchodzą decyzje, które choć wydają się trudne, są otwartymi drzwiami do twojej ewolucji. Nie zatrzymuj się przy tym, co wydaje się niepewne. Wszechświat działa na twoją korzyść, gdy oddajesz się zaufaniu i wierze. Twoja intuicja, ukochana córko, jest teraz twoim największym sprzymierzeńcem. Słuchaj jej, nawet jeśli inni nie rozumieją. Jest odbiciem głosu aniołów w twoim sercu, szepczącego prawdy, które wykraczają poza czas i przestrzeń. Energie otaczające twoje życie szybko się przemieniają. To, co kiedyś wydawało się zastojujące, teraz się porusza, a pojawiające się możliwości są kształtowane dokładnie pod twoją ścieżkę. Każdy twój krok jest wspierany przez niewidzialne, mocne i opiekuńcze dłonie. Nie obwiniaj się za przeszłość ani za błędy, które uważasz, że popełniłaś. Każde doświadczenie było potrzebne, aby twoja dusza mogła się uczyć, wzmacniać i stawać otwarta na to, co teraz zstępuje z góry. Przebaczenie samej sobie otwiera drzwi, o których nawet nie wiedziałaś. Nieoczekiwane spotkanie może odmienić twoją perspektywę. Nie ignoruj tych, którzy nagle pojawiają się w twoim życiu, bo często są wysłani, aby obudzić coś głębokiego w twoim duchu. Każde połączenie ma swój cel i dokładny czas. Miłość, której szukałaś w innych, jest jedynie odbiciem boskiej miłości, która już mieszka w tobie. Zanim poszukasz na zewnątrz, uznaj siłę i piękno, które istnieją w twojej własnej istocie. Tylko wtedy będziesz gotowa przyjąć to, co ci obiecano.
Wokół ciebie są znaki, małe i dyskretne, wskazujące, że twoje życie jest wyrównywane. Kwiaty, które się pojawiają, przypadkowe spotkania, powtarzające się słowa, wszystko jest częścią boskiej symfonii, która gra specjalnie dla ciebie. Nie daj się zwieść wątpliwościom, które pojawiają się jak przelotne chmury. Niebo pokazuje, że nawet najmniejszy znak wystarczy, aby poprowadzić cię do właściwego przeznaczenia. Naucz się czytać mowę niewidzialnego, a stanie się ona twoim wiernym przewodnikiem. Twoja cierpliwość zostanie wynagrodzona, a czas, który czasem wydaje się powolny, jest używany do przygotowania czegoś wspaniałego. Nie przyspieszaj procesu, pozwól, aby doskonałość boskiego planu objawiła się w odpowiednim momencie. Łzy, które wylewałaś w milczeniu, nie pozostały niezauważone. Każda z nich została przemieniona w siłę i mądrość, a teraz ta siła wraca pomnożona, aby oświetlić twoją drogę. Jesteś światłem, które wzmacnia się przy każdej próbie. Wszechświat działa w tajemniczy, lecz zawsze sprawiedliwy sposób. Ufaj, że to, co do ciebie przychodzi, jest owocem doskonałości boskiego planu. Nie martw się jak, bo jak zostanie objawione we właściwym czasie. Twoje najskrytsze marzenia są wysłuchiwane. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz się zbliża, a wiara, którą zachowałaś w ciszy, jest kluczem do spełnienia. Aniołowie oklaskują twoją odwagę, nawet gdy wątpiłaś w siebie. Byłaś obserwowana z czułością i troską. Każdy twój gest, każdy wybór, nawet najmniejszy, jest częścią wielkiej tkaniny światła, którą dostrzegają jedynie duchowe oczy. Jesteś protagonistką tej świętej historii. Nie dziw się, jeśli poczujesz, że twoje serce bije inaczej, jakby coś starożytnego odradzało się w tobie. To twoja boska istota budzi się, gotowa poprowadzić twoje kroki i otworzyć nowe drzwi, które do tej pory były ukryte. Z każdą chwilą twoja wibracja wzrasta, przyciągając do ciebie ludzi, sytuacje i możliwości, które wcześniej wydawały się odległe. To jest moment, aby uznać swoją siłę i przyjąć to, co nadchodzi, wiedząc, że wszystko doskonale pasuje do planu, który ci przysługuje. I nawet jeśli wątpliwości próbują się wkradać, pamiętaj, niebo się nie myli, a twoja dusza jest doskonała w każdym szczególe. Aniołowie otaczają cię ochroną, kierują twoimi myślami, wzmacniają twoją wiarę i przygotowują cię, abyś przyjęła wszystko, co już zostało dla ciebie zarezerwowane. Wiatr szepcze twoje imię, a każdy podmuch niesie tajemnice, które tylko twoja dusza potrafi zrozumieć. Wokół ciebie trwa niewidoczny taniec energii, a każdy ruch jest przemyślany, by wyrównać twoje życie z tym, o czym zawsze marzyłaś, lecz czego jeszcze nie odważyłaś się w pełni dostrzec. Twoja wiara, nawet jeśli w niektórych chwilach krucha, była latarnią, która utrzymuje twoją istotę w świetle.
Aniołowie mówią, nie lekceważ jej, bo to iskra, która rozświetla ścieżki i otwiera drzwi, które wcześniej wydawały się nieprzekraczalne. Są miejsca, które twoja dusza już zna, nawet jeśli twoje stopy jeszcze w nich nie stanęły. To święte przestrzenie, gdzie światło objawia się, abyś mogła zrozumieć wielkość tego, kim jesteś. Słuchaj swojego serca, ono jest mapą prowadzącą do tych miejsc. Z każdym porankiem pojawia się coś nowego dla ciebie. Małe cuda, niespodziewane spotkania, subtelne znaki. Wszystko jest orkiestracją boską, a twoja wrażliwość pozwoli ci dostrzec każdy szczegół, zaplanowany z miłością. Nie bój się nagłych przemian. To, co wydaje się chaosem, w rzeczywistości jest reorganizacją idealnego planu dla twojego życia. Aniołowie pracują cicho, dopasowując każdą część twojego przeznaczenia z niebiańską precyzją. Twoje myśli mają moc, ukochana córko. Każda idea, każde pragnienie, nawet te, które trzymałaś w tajemnicy, są słyszane przez wszechświat. Dbaj o to, co zasiewasz w umyśle, bo wkrótce zbierzesz owoce, które odzwierciedlają twoją własną energię. Prawdziwa miłość zbliża się do ciebie, ale zanim przyjdzie, musisz rozpoznać miłość, która już w tobie mieszka. Tylko w ten sposób będziesz gotowa ją przyjąć z czystością, bez lęków i oczekiwań, które nie służą twojemu najwyższemu dobru. Łzy przeszłości nie są oznaką porażki, lecz odwagi. Za każdym razem, gdy pozwoliłaś sobie czuć, nawet w ciszy, wzmacniałaś ducha i zbliżałaś się do mądrości, która teraz zstępuje na ciebie niczym deszcz światła. Aniołowie proszą cię, byś ufała boskiemu czasowi. To, co musi się wydarzyć, wydarzy się, a nic, co jest dla ciebie zarezerwowane, nie zostanie opóźnione. Naucz się czekać z radością, wiedząc, że właściwy moment przynosi pomnożone błogosławieństwa. Nawet gdy wszystko wydaje się zatrzymane, istnieją prądy energii pracujące na twoją korzyść. Niewidzialne się porusza, a twoje życie jest starannie kształtowane, aby każdy krok był pewny i prowadził cię do osiągnięć wykraczających poza wyobraźnię. Znaki pojawią się w formach, których nigdy być nie oczekiwała. Może to być słowo, gest, spojrzenie, a nawet cisza, która mówi więcej niż 1000 słów. Naucz się dostrzegać subtelności, bo w nich kryje się prawda, której tak długo szukałaś. Przebaczenie jest potężnym kluczem. Wybacz sobie, że nie zrozumiałaś wcześniej, i wybacz innym, że byli narzędziami nauki. Ten akt wyzwolenia pozwala twojej duszy wznieść się i przyjąć pełnię tego, co do ciebie należy. Moc wdzięczności nigdy nie była tak ważna jak teraz. Dziękując za wszystko, nawet za trudności, otwierasz przestrzeń na mnożenie błogosławieństw, których wcześniej nie dostrzegałaś. Wdzięczność jest mostem między tym, co było, a tym, co nadejdzie. W tobie jest coś, co musi zostać ujawnione. Nie ukrywaj swoich talentów, darów ani wrażliwości.
To wszystko jest częścią boskiego planu, a im bardziej je rozpoznajesz i wykorzystujesz, tym więcej życie zwraca ci w formie cudów. Byłaś przygotowywana na momenty wielkiej intensywności. Życie może cię zaskoczyć w sposób, którego się nie spodziewałaś, ale każda niespodzianka niesie w sobie lekcje i szansę na wzrost. Ufaj procesowi, nawet gdy wydaje się trudny. Nie ignoruj powtarzających się znaków. Wszechświat jest cierpliwy, lecz nalega, by zwrócić twoją uwagę na to, co istotne. Każde powtórzenie przypomina, że coś trzeba zobaczyć, rozpoznać i przyjąć z odwagą i miłością. Twoje światło nie zależy od nikogo innego. Nawet jeśli inni go nie dostrzegają, ono świeci intensywnie i dotyka serc, ścieżek i sytuacji. Nigdy nie wątp wpływ swojej obecności, nawet w miejscach, które wydają się odległe. Nowy cykl jest tuż przed tobą. Czujesz to, nawet subtelnie, jak wibrację przepływającą przez ciało i ducha. Przygotuj się, aby kroczyć z pewnością, wiedząc, że każdy krok jest wspierany przez siły, które kochają cię bezwarunkowo. Nie pozwól, aby wątpliwość odebrała ci spokój. Zaufanie do siebie i boskiego planu wzmacnia twój duch i utrzymuje cię w sile, nawet w obliczu niespodziewanych burz. Wszechświat działa dla tych, którzy wierzą. I tak, każdy twój oddech niesie energię odnowy. Każda pozytywna myśl, każdy gest miłości, każdy świadomy wybór przybliża cię do tego, czego zawsze pragnęłaś, a co teraz objawia się z jasnością. Córko światła, w każdej chwili twoja dusza budzi się na nowo do prawd, które zawsze były z tobą, lecz teraz jaśnieją z większą intensywnością. Jesteś jak stare drzewo, które mimo surowych zim rozkwita z siłą zadziwiającą nawet niebiosa. Nie lekceważ mocy, którą już w sobie nosisz. Aniołowie objawiają, że twoja istota składa się z czystości i determinacji i że nic nie może zgasić blasku rodzącego się z twojego ducha. Nawet gdy wątpiłaś w siebie, twoja siła pozostała nienaruszona. Nowy horyzont otwiera się przed tobą i nie nadchodzi pusty. Przynosi obietnice, spotkania, objawienia i drogę, która już została zapisana dla twoich kroków. Zaufaj, bo to, co wydawało się dalekie, teraz zbliża się niczym nieunikniona jutrzenka. Twoja dusza jest wezwana, by rozszerzyć się poza to, co znasz. Nie ograniczaj swych wizji jedynie do tego, co widzą twoje oczy. Niewidzialne jest równie realne jak dotykalne i właśnie w nim kryje się przygotowanie na największe błogosławieństwa, jakie otrzymasz. Aniołowie szepczą, nie lękaj się samotności, bo nigdy nie byłaś sama. Zawsze były obecności światła idące u twego boku, nawet w dniach, gdy wierzyłaś, że jesteś zagubiona. Teraz objawią się w znakach, które umocnią twoje serce. Prawdziwa miłość, będąca również spotkaniem dusz, już zmierza w twoją stronę.
Nie wątp w niewidzialne więzi, które łączą przeznaczenia. Są serca, które już rozpoznają Twoją energię, nawet jeśli jeszcze nie dotknęły Twoich dłoni. Twoje życie pisane jest w rozdziałach, a dziś jeden z nich się kończy, robiąc miejsce na początek nowego. Nie opłakuj tego, co się kończy, bo to jedynie przestrzeń do nowe może zakwitnąć w pełni. Jesteś silniejsza niż burze, którym stawiłaś czoło. Każde wyzwanie było polem treningowym dla Twojej duszy, a teraz zbierasz moc, którą daje tylko przezwyciężenie. Twoja historia naznaczona jest niewidzialnymi przeznaczeniami, które rozwiązywają niebiosa. Nie ignoruj wezwania, które dociera w Twojej intuicji. Są drogi, które Bóg tworzy, nawet jeśli jeszcze nie rozumiesz, dokąd prowadzą. Zaufanie niewidzialnemu to Odpowiedzi, których szukasz, nie przyjdą z zewnątrz, lecz z wnętrza. W każdej twojej ciszy odzywa się łagodny głos i to w nim znajdziesz właściwy kierunek. Aniołowie potwierdzają, twoja dusza wie więcej, niż sobie wyobrażasz. Energia odnowy już dotyka twojego życia. Dawne ciężary zaczynają się rozpuszczać, a twoja lekkość otworzy przestrzeń, by mogły zakwitnąć nowe rzeczy. To czas, aby puścić to, co już ci nie służy. Jesteś strażniczką celu większego, niż mogą dostrzec twoje oczy. Każde twoje słowo, każdy gest miłości, każda decyzja ma wpływ większy, niż potrafisz sobie wyobrazić. Jesteś częścią czegoś znacznie większego. Nie zatrzymuj się na tym, co inni myślą o tobie. Spojrzenie ludzkie jest ograniczone, lecz spojrzenie boskie widzi twoją istotę i piękno w pełni. Idź pewnie, wiedząc, że już jesteś rozpoznana przez niebiosa. Aniołowie objawiają, że twoje życie otaczają znaki obfitości. Dobrobyt to nie tylko dobra materialne, ale pełnia we wszystkich dziedzinach życia. Przygotuj się, by przyjąć w obfitości to, o co twoja dusza już prosiła. Przed tobą otwierają się portale możliwości. Wiele z nich będzie wyglądać jak próby, lecz w rzeczywistości są boskimi zaproszeniami, byś wybierała mądrze. Twoja decyzja, prowadzona światłem, określi następny krok. Współczucie jest twoją największą bronią. Kiedy wybierasz patrzeć na drugiego człowieka z miłością, nawet po ranach, twoja dusza się wznosi i przyciąga do siebie błogosławieństwa, które się mnożą. Nigdy nie lekceważ siły swojego współczującego serca. Twój blask jest wyjątkowy i nawet jeśli inni próbują go skopiować czy umniejszyć, on nadal będzie świecił.
Autentyczność Twojego światła jest Twoją ochroną i to ona wyróżnia Cię wśród tłumu. Są obietnice, które niebo złożyło Tobie i żadna z nich nie zostanie zapomniana. Czas może wydawać się długi, lecz każda obietnica spełni się w dokładnym momencie, gdy Twoja dusza będzie gotowa, by ją przyjąć. Nadzieja nie powinna być już tylko pragnieniem, lecz pewnością. Wszystko, co zostało objawione, już jest w ruchu, a Twoja wiara jest paliwem, które przyspiesza przejawy. Nie przestawaj wierzyć. I tak, córko wieczności, Twoja podróż przemienia się w żywe świadectwo, że światło zwycięża wszelkie cienie. To, co nadchodzi, jest wielkie, to, co przybywa, jest boskie, a Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo po tych objawieniach. Ukochana córko, Twoja istota nie może już dłużej być ukrywana. Blask, który nosisz w sobie, jest tak intensywny, że nawet cienie ustępują przed Twoim światłem. Nie lękaj się jutra, bo ono już jest tkane przez samego Stwórcę na Twoją korzyść. To, co dziś otrzymujesz, jest jedynie zapowiedzią tego, co jeszcze nadejdzie. Niebo pracuje w ciszy, lecz nic z tego, co zostało przygotowane dla Ciebie, nie zostanie Ci odmówione. Twoja wiara jest mostem między niewidzialnym a widzialnym. Pamiętaj zawsze, że aniołowie kroczą u Twego boku. W każdym kroku jest troska, w każdej decyzji ochrona. Nic nie może zerwać przymierza, które boskość już zawarła z Twoją duszą. Nie dziw się, jeśli zauważysz, że Twoja wrażliwość się pogłębia. To znak, że Twoje połączenie jest dostrajane, abyś mogła słyszeć i odczuwać jeszcze wyraźniej dotyk ducha i przesłania anielskie. Życie jest darem, którego często Twoja pośpieszność nie pozwala Ci docenić. Weź głęboki oddech, rozejrzyj się i rozpoznaj, że już jesteś otoczona błogosławieństwami. To, co nadejdzie, będzie jeszcze większe, lecz teraźniejszość już jest święta. Każdym świadomym wyborem umacniasz drogę, która została dla Ciebie narysowana. Każdym gestem miłości przyciągasz więcej miłości. Każdą myślą pełną wiary przyspieszasz cuda, które już zostały przeznaczone dla Twojego serca. Nic nie zdoła wymazać tego, co już zostało zapisane w Twojej historii. To, co przychodzi, nie jest przypadkiem, lecz obietnicą. Zaufaj i powierz się, bo to, co ma się narodzić w Twoim życiu, stanie się świadectwem dla wielu. A teraz, córko wieczności, dziękuję Ci za otwarcie serca na to przesłanie. Jeśli te słowa dotknęły Twojej duszy, potwierdź to wiarą poprzez słowa: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To bardzo ważne, abyś dołączyła do nas w tej podróży. Zapisz się na nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień, abyś była gotowa przyjąć każde nowe przesłanie, które aniołowie pragną Ci jeszcze objawić. Bądź czujna, ponieważ kolejne przesłania przyniosą jeszcze więcej światła, objawień i odpowiedzi, których Twoja dusza tak bardzo pragnie. Aż do tego czasu, niech pokój i siła niebiańska nadal prowadzą Cię w każdym kroku Twojej drogi.